Dziwna, rygorystyczna pielęgniarka. Ciekawe, co się wydarzy w tej historii. Widzowie, oglądacie do samego końca, zostawcie też łapeczkę do góry, a my zobaczymy sobie, o co chodzi z tą pielęgniarką i czy serio ona jest aż tak dziwna. Jestem dzisiaj sama na serwerze, mam nadzieję, że sobie poradzę. Jest godzina 20, dobra. Widzę, że chodźmy do szpitala, aby sprawdzić moje problemy zdrowotne, czyli nie czuję się zbyt dobrze. Po lewej stronie mam wytrzymałość, pragnienie oraz głód. Wszystko jest na dobrym poziomie, więc chyba wychodzi na to, że idź do szpitala i porozmawiaj z pielęgniarką. Dobra, czy to jest szpital? Jaki on jest dziwny. Ale chodźmy to sprawdzić, skoro się źle czuję, no to przecież nie będę siedzieć w domu, tylko idę do pielęgniarki. Jaki tutaj jest szpital? Ale dziwne, że mam iść ze swoimi problemami do pielęgniarki, a nie do lekarza. Może poczekam w poczekalni, chociaż, no nie wiem, proszę pani, bo ja tak nie lubię za bardzo mówić o swoich problemach zdrowotnych, ale serio się dzisiaj źle czuję. No i chyba chciałabym to skonsultować, już jest naprawdę późno, także proszę, żeby pani mi tutaj pomogła. Okej, kliknęłam i zobaczymy sobie, co ona mi powie. Dzień dobry, w czym mogę ci pomóc? No właśnie, no pani pielęgniarko, jakby to powiedzieć, no czuję się teraz źle po prostu, no źle się czuję, trochę głowa mnie boli, trochę brzuch i tak dalej. Czy masz jakieś problemy ze zdrowiem? Jeśli tak, to jaki rodzaj choroby czujesz? No ja tak do końca nie wiem, ciężko mi powiedzieć w tym momencie, co czuję, ale na pewno mam bóle głowy, tak jak już powiedziałam, takie odczucie przeziębienia i inne takie dziwne dolegliwości, no nie jest za dobrze. Okej, straszne, to jest dla ciebie pewnie bardzo bolesne. Mogę ci pomóc w tej chwili. Okej, czyli jeśli pani mi pomoże, to pani obiecuje, że wtedy już będę się czuła dobrze, tak? Mam za nią podążać. Dobra, idziemy za nią, widzowie. Jeno, i ona mi szybko zniknęła. Gdzie ona jest? Chyba tędy. Patrzcie, jak ona biegnie szybko. Co jest, jak ona jest dziwna. Okej, no to biegnę za panią. Niestety nie mam takiej mocy, żeby tak szybko biec jak pani, bo nie jestem taka zdrowa. Tutaj. Tutaj mamy właśnie jakiś ratowniczy pokój, można powiedzieć. Pomoc w nagłych wypadkach. W tym pokoju cię zbadamy. Okej. Super sprawa, a także możemy usunąć twoje problemy zdrowotne. No właśnie o to mi chodziło, żeby właśnie mnie wyleczyć. Jeszcze jedna rzecz, powinieneś na razie spać. Ale jak długo mam tutaj spać? Przecież jest 21, jeszcze jest trochę dla mnie za wcześnie, żeby iść spać. Okej, czyli powinnam iść spać od teraz i spać do 6 rano. No wiecie, w szpitalu tak jest. No okej, w przeciwnym razie zostaniesz... Aha, dobra, usunięty. Pójdę do swojego biura, ponieważ mam wiele rzeczy do zrobienia. No dobrze, to proszę iść, ja się w takim razie położę spać. Dziękuję za pomoc. Wydaje się, że ta pielęgniarka na razie jest całkiem spoko. No to chodźmy, mam taki cel, że teraz muszę iść spać. Mogę sobie wybrać miejsce? Czy mam za nią biec, bo nie wiem. Halo? Gdzie pani poszła? Ona wyszła. Ej, ale idę szybko zobaczyć, gdzie ona tam poszła. Aha, dobra, pielęgniarstwo biurowe. Teraz muszę jakieś 4 medkity <laughs> znaleźć. Co jest? Jakie to są obrazy dziwne. O co chodzi w ogóle? Co są te medkity? Nie wiem, nie mam pojęcia, ale to pewnie jest gdzieś tutaj pochowane. Zaraz to sobie sprawdzę. Pójdę może tutaj zobaczyć. To chyba jest w tym pomieszczeniu, coś mi się wydaje. Więc wejdę sobie tutaj, tylko widzę, że to jest wszystko zakratkowane. Czy ja tutaj wejdę? Halo?
Wszędzie widzę gdzieś te właśnie wykrzykniki. Nie wiem, czy to o to chodzi. Czy ja mam znaleźć lekarstwa, czy co? A to jest tak dziwnie przetłumaczone. O, jest, mam. Mam numer 1, to jest chyba właśnie... Aha, dobra, to jest apteczka, to jest takie dziwne tłumaczenie. Ja się zastanawiałam, o co tu w ogóle chodzi. Ale okej, dobra, mam na razie jedno znalezione. Gdzie będzie drugie? Chyba wychodzi na to, że w tym pomieszczeniu. W ogóle chodzę po całym szpitalu i normalnie zbieram jakieś apteczki, a pielęgniarka kazała mi przecież spać do 6 rano, więc to jest dziwne. Okej, nigdzie więcej nie widzę tutaj, żeby się paliły wykrzykniki. W przeciwnym razie, znaczy w przeciwnym kierunku muszę iść, także trochę to zajmuje. Mam nadzieję, że ona nie przyjdzie i mnie, wiecie, nie okrzyczy, że ja sobie chodzę. Więc wychodzi na to, że w tamtym pomieszczeniu jeszcze będzie i przy recepcji, tylko przy recepcji pewnie będzie najgorzej, dlatego że ona może tam gdzieś chodzić. Ja nie wiem, co ona ma tam za skróty, wiecie. Okej, mamy tutaj jest kolejne pomieszczenie. Już trzeci jest znaleziony. Została ostatnia apteczka, szybko ją łapię i uwaga, są 4 znalezione. Co dalej mi pokaże? Okej, mam. Umieść je na stole w izbie ratunkowej. Dobrze, no to idę wszystko szybko umieścić, ale dlaczego ja mam to robić, skoro przecież ja jestem pacjentem? Dlaczego ta pielęgniarka się nie zajmuje takimi rzeczami w szpitalu? Ja przecież miałam iść spać, a teraz wychodzi na to, że ja w ogóle nie śpię, tylko cały czas tutaj pracuję. Przecież ja tutaj nie przyszłam pracować, ja tutaj przyszłam, żeby ktoś mi pomógł, ja jestem zmęczona. Nie wiem, dziwna sprawa. Okej, no to teraz rozmieszczam te wszystkie apteczki, żeby każdy pacjent miał przy sobie. Ale dlaczego? Przecież ja tu nie przyszłam do pracy, powtarzam kolejny raz. Zaraz się wkurzę i naprawdę pójdę do tej pielęgniarki i jej powiem, co ona sobie myśli. Przecież ja nie przyszłam tutaj do pracy, powtarzam. Tylko chcę się wyleczyć, bo trochę źle się czuję. Dobra, cel wykonany. Co jest grane? Co to jest? Dlaczego ktoś poszedł w kierunku biura pielęgniarki? Czarna postać? Ale czy tutaj w szpitalu jest ktoś taki dziwny? Czy to była ta pielęgniarka, czy co? Napełnij generator. Ale skąd mam wiedzieć, gdzie jest ten generator? Czy widzicie tutaj, widzowie, jakieś te? Nie wiem. Nie wiem, gdzie tutaj są jakieś wykrzykniki. Gdzie jest generator? Gdzie on może być? Czy na zewnątrz? No raczej tutaj nie. Szukam na razie, gdzie on może być. Nie mam zielonego pojęcia. Wychodzi na to, że chyba tam gdzieś z tyłu, no bo na zewnątrz raczej nie. Zobaczcie w ogóle, jaki ten jest wielki szpital. Okej, no to chodźmy szybko, musimy napełnić generator. Na szczęście nie spada mi moc. Głód mam pełny, pragnienie też. Na razie jeszcze nie jestem głodna, bo dopiero minęły właściwie 3 godziny, odkąd tutaj przyjechałam. Więc chodźmy. Wychodzi na to, że to chodzi o ten generator tam z tyłu. Tam mi się coś pali, więc myślę, że to o to chodzi. O, jest, jest, znalazłam. Tu jest pokój generatora. Tutaj są różne pokoje, ale trochę się cykam tutaj wejść, bo tutaj był ten chłop. Dobra, jest, jest generator. Trzeba napełnić, ale jak mam go napełnić? Dobra. I co? Napełniłam czy nie? Ale czy... Ach, tym, dobra, tym trzeba go napełnić. Dobrze. Już wszystko rozumiem, no tak. Przecież to jest piec, tutaj musi grzać. Przecież w szpitalu, tak? Dobra.
Teraz jest wszystko gotowe, muszę iść do łóżka. Ja nie mogę, jakie śmieszne w ogóle, żeby iść do łóżka, muszę zrobić jakiś cykl czynności, które się nie zdarzają w życiu codziennym, tylko od razu przyjmują pacjenta. Naprawdę mega dziwny jest ten szpital tutaj. Ej, utrzymaj generator na paliwie, pij, aby utrzymać nawodnienie, jedz, aby być pełnym, musisz spać na pogotowiu, gdy przyjdzie pielęgniarka. Dobra, mam kilka takich rzeczy, muszę jeść, muszę pić, muszę utrzymać. Dobra, wszystko muszę zrobić. Okej, szybko, szybko, dopóki przyjdzie, muszę przetrwać do godziny 6, ale o co chodzi? Dobra, śpię. Śpię. Nie ma pielęgniarki. Idę. O co chodzi? Głód mi spada, jest ciężko, jest ciężko. Dobra, szybko idę. Ale w ogóle tu jest picie, tu jest picie, od razu się napiję. Szybko, szybko, bo jak ona przyjdzie? O nie, dobra, na razie jej nie ma, na razie jej nie ma. Szybko piję, piję, piję. O nie, nie, nie wiem, czy zdążę. Piję wodę, szybko! Dobra, wytrzymałość. Okej, no chociaż się napiłam. To chociaż już coś przeżyję, czy nie? Idzie pielęgniarka? Na razie nie. Jak wygląda stan generatora? Muszę sprawdzać. Okej, jest 83, na razie jest dobrze. Gdzie ja w ogóle powinnam jeść? Gdzie jest jedzenie? Czy to jest tutaj? W którym pokoju jest jedzenie? Tutaj chyba, co? Dobra, tu jest jedzenie, czy nie? O nie, to nie jest tutaj. Nie wiem, gdzie jest jedzenie. Czy można w ogóle ewentualnie się położyć w tym łóżku? Nie można. Można tylko w tamtym. O nie. Tylko nie to. Dobra. Czekajcie, gdzie jest jedzenie? Na razie nie wychodzi pielęgniarka. Muszę znaleźć szybko jedzenie. Pragnienie, zobaczcie, jak mi spada. Głód jeszcze te... A, pielęgniarka! Szybko! Idzie pielęgniarka! Dobra, no nie! Śpi! Śpię! O, przyszła! Przyszła! O, jak się zestresowałam! Dobra, śpię. Poszła! Ja nie mogę, teraz muszę poczekać. Ona tutaj krąży. Co jest? Jak się przestraszyłam. Normalnie ona tu chodzi. Okej, dobra, jest. Okej, wytrzymałość mi się napełniła. Ej, co się stało? Czemu mi spadła nagle? O nie. O nie, tylko nie to. Dobra, szybko. Teraz muszę iść szybko naładować generator, bo już ma 60%, to jest mało. Szybko muszę iść. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. W ogóle przy okazji, gdzie jest jedzenie? Gdzie jest jedzenie? Tu jest łazienka. Więc łazienki nie chcę. No nie wiem, gdzie jest jedzenie. Gdzie jest jakaś kuchnia? Kuchnia jest tu. Przecież to jest niemożliwe zdążyć. Szybko muszę zjeść, bo jestem naprawdę głodna. Ale bardzo powoli się tu idzie. Jedzenie, jedzenie, jedzenie. Daj jedź. Jest, mam, dobra, jabłko. I? Zjadłam, dobra, prawie mi się napełniło. Jeszcze jedno sobie coś wezmę. Dobra, to na później niech będzie. I jeszcze jedno można? Dobra, tak tylko jedno można. Dobra, mam jedno jabłko na później. Szybko powinnam teraz pójść do generatora, ale coś mi się wydaje, że nie zdążę i zaraz mnie złapie ta pielęgniarka. Szybko, szybko. Wtedy trochę więcej chodziłam. O nie, o nie, nie, muszę przetrwać aż do 6. Szybko. Biorę i napełniam, napełniam szybko. Puszka gazowa, szybko. Napełniam. Okej, jest pełny, jest pełny. Muszę przetrwać do 6. Szybko biegnę, biegnę. Tylko żeby ona nie wyszła, żeby nie wyszła. Już teraz nie pójdę pić. Pójdę pić dopiero potem, jak ona przyjdzie, dobra? Bo myślę, że teraz nie zdążę, tylko czy ja dam radę, żebym tylko nie padła. O nie. Może podejdę szybko po to picie. Tylko wytrzymałość mi mega spada. A, idzie pielęgniarka, jak się przestraszyłam. Dobra, szybko, szybko, już wytrzyma, wytrzyma, wytrzyma.
Śpię! No śpię, dobra, jestem. Udało się. Ona mnie teraz sprawdza, jest godzina druga, ona będzie przychodzić co godzinę, widzowie, więc trzeba tego pilnować. Dobra, poszła. Ja nie mogę, ale emocja by mi się udało przetrwać. Pragnienie mam naprawdę słabe i teraz patrzcie, ja mam wytrzymałość na niskim poziomie i ona powinna mi się utrzymać. Jak ja teraz niby śpię, tak? W sensie wzrosnąć. Nie powinno być tak całkiem, wiecie. Okej, już mogę? Halo? Ja już chcę wyjść. No nie mogę teraz wyjść, co jest? Okej, wstań. Kliknęłam wstań. I dlaczego moja wytrzymałość? O co chodzi? Czemu mi wytrzymałość spada? Co ja mam skorzystać z apteczki? Przecież tam było. Co tam było, widzowie? Żeby iść spać, żeby jeść i generator i pić. Dobra, szybko chociaż pójdę po wodę. O co chodzi? Dobra, piję wodę, więc mi się chociaż woda teraz zwiększy pragnienie. O! O, dobra, wytrzymałość podrosła, kiedy się napiłam. Okej, czy ja mogę więcej pić ewentualnie? Dobra. Okej, już rozumiem. Trzeba jeść i trzeba pić. Dobra. Jabłko też mam. Zostawię sobie na taki kryzysowy moment, widzowie, kiedy już będę miała naprawdę mało. Muszę pilnować tego generatora. 67%. O, teraz już gwałtownie spada. Bym musiała go załadować, ale ja nie wiem, czy ja zdążę. Dobra, pójdę. Najwyżej mnie złapie. Mam jeszcze 3 godziny, żeby wstała. Mam jeszcze 3 godziny, widzowie, ale okej, szybko, szybko idę. Teraz idę tu. Biorę. O nie, przeszła! Przeszła szybko! Nie wiem, czy zdążę. Poszła, poszła zobaczyć, czy ja tam jestem, ale ja tu jestem. O nie. Można gdzieś indziej się położyć w jakimś innym łóżku? Zacznie mnie szukać. Można być gdzieś indziej. Nie, zostaw mnie, proszę, proszę! Złapała mnie, no nie! Ja chcę ożyć, ja chcę ożyć, ja chcę ożyć. Ile to kosztuje? 15 robuxów, szybko. Chcę przeżyć, chcę przeżyć jeszcze. Chcę to dokończyć, dobra. Okej, przeżyłam. Teraz to jestem. Jestem w grze, ale jabłko mi zginęło, o nie! Szybko muszę iść po jedzenie. Dobra, muszę iść jako pierwsze naładować tutaj generator, żeby był prąd i wszystko. Dobra, biorę puszkę. Okej, jedna mi w ogóle zginęła. Szybko i muszę iść szybko po jedzenie. Tu nie da się tak szybko pójść, naprawdę. Ja jestem ledwo w stanie wyrobić. Szybko muszę iść po jedzenie. Zostały mi 2 godziny. Nie wiem, czy dam radę. O, szybko jedzenie. Dobra, muszę wziąć tak jedno i zjeść jedno. Dobra, i jeszcze jedno wezmę sobie. Dobra, mam dwa. Albo od razu je zjem. Od razu, od razu. Muszę mieć fulla. Dobra, i jeszcze jedno biorę sobie na później. Okej, mam kilka jabłek, znaczy kilka jabłek zjadłam, a jedno sobie zostawiam na później, jeszcze pragnienie, no nie wiem, czy mi się uda. Szybko muszę się teraz położyć, ale na razie chyba jest dobrze. Chyba zdążę, tylko pragnienie, żeby mi nie padło. <laughs> Szybko! Na razie nie idzie. Widzowie, jestem blisko wejścia. Mam iść po picie, czy nie? Dobra, idę po picie. Czy nie? Zdążę? Aaaa, wiedziałam, że ona coś tu kombinuje. Dobra, szybko iść, idź spać, idź spać, idź spać. Dobra, jestem. Nie.
Śpię czy nie? Dobra, jest. Śpię. Ona mnie sprawdza, a ja leżę. <gasps> Jaka dziwna babka, co? Dobra, poszła sobie, widzowie, i została mi ostatnia godzina, obym to przetrwała. Okej, dobra, to teraz muszę wstać. Wstaję, dziękuję bardzo. Wychodzę. Idę szybko się napić, bo to jest dla mnie teraz najważniejsze. Muszę się napić, naładować generator. Ale chyba generator starczy przez tą godzinę, tak mi się wydaje. Pijemy, pijemy, pijemy. Muszę uzupełnić pragnienie, żeby być wytrzymała. Okej. Jest, udało się. Jest. Wszystko jest git. No dobra, została mi ostatnia godzina. Nie wiem, czy coś mam jeszcze zrobić. Słuchajcie. Chyba do 6 przetrwam. Na razie generator ma 65%. Wydaje mi się, że jest ok. Ale wiecie co? Zjadłam sobie jeszcze to jabłko. Zobaczymy sobie, ile to będzie trwało. 63. Na razie powoli spada. Chyba przeżyje ten generator, co? No nie wiem, robimy to, idziemy. Teraz tak stoję, zwlekam. Nie wiem, czy zdążę. Dobra, czekajcie. Idę, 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 zdążę czy nie? Coś czuję, że zaraz będzie alarm, nie? Naprawdę, ja mam takiego farta. A dobra, zaryzykowałam. Szybko! Dobra, udało się, udało się, szybko. Muszę teraz zdążyć przed nią, żeby być przed nią, bo ona tak szybko biegnie, szybko, szybko, szybko. Pragnienie jak mi szybko spada. Co jest? Ta ostatnia godzina jest najgorsza. Ale dobra, jestem już blisko. Uda mi się, uda mi się. Jest. Godzina 6. Ale szybko muszę iść się położyć, muszę się iść położyć. Szybko udawać, że spałam. Ja nie mogę, dobra, szybko wchodzę tu. Ops. Potrzebuję się stąd wydostać, koniecznie muszę się stąd wydostać, bo ta pielęgniarka była dziwna. Wyjdź ze szpitala. Dobra, szybko wyjdź ze szpitala. Tylko żeby ona mnie nie zobaczyła, żeby mnie nie zobaczyła. Szybko wychodzę. Jest bardzo blisko wyjście, więc chyba wszystko będzie w porządku. Ja już chcę wyjść, ja już chcę wyjść. Na razie głód, pragnienie, wszystko jest na dobrym poziomie. Bardzo dobrze o to zadbałam, bardzo dobrze mi poszło. Chodzę. Jest. Wyszłam. Wyszłam! Chcę odjechać stąd. Ucieczka. O nie, jak długo! Trzeba trzymać to E. No nie. Dobra, trzymam, widzowie, by się udało, by się udało. Niech nie będzie tutaj pielęgniarki. Boję się, że będzie jakiś jumpscare, uważajcie. Jest! Udało się, widzowie! Odjechałam! I co dalej? Przeżyłam. Jest godzina 6 rano, byłam w szpitalu na obserwacji. No i super, widzowie, mi się udało przetrwać tą dziwną, surową pielęgniarkę. Za bardzo mi nie pomogła, więc pójdę do prawdziwego lekarza, bo ona była jakaś podrabiana. Także dzięki, że byliście. Widzimy się jutro. Pa, pa!